Witajcie, moi drodzy, z tej strony Szpaku Szpakowski. Witam was w Hearts of Iron cztery na modzie Total War Japonią. Moi drodzy, po pierwsze chciałbym podziękować za miłe słowa przy powrocie. On wrócił, tak, tylko że ja wróciłem jako nie jako taki pewien Adolf H, tylko wróciłem jako pewien S S. Też niedobrze brzmi, ale nie, nie jest źle, nie jest źle. Słuchajcie, od razu jedna rzecz, bo dostałem informację, że sobie wsadziłem zmotoryzowaną pan-, artylerię do tego, do szablonu, więc tutaj przyglądałem się, nie ma. Tutaj przyglądałem się, jest wszędzie, nie, nie ma czegoś takiego, więc ja nie wiem, o co chodzi, nie widziałem, ja nie, ja nie wiedziałem o żadnych artyleriach, ja nie wiedziałem o żadnych artyleriach, nie mam pojęcia, o co wam chodzi. <clears throat> I myślę, że chyba najważniejszym naszym celem i działaniem powinno być po prostu wypowiedzenie wojny Chinom. Tak, remove peace, remove peace, nie wzywamy naszych oczywiście tutaj tych wszystkich papetów, bo ja nie chcę, żeby się to wojkowało. Wy nas zaatakujecie, prawda? Ale myślę, że chyba damy radę się wybronić przed tymi ciołkami, że chyba to nie powinno sprawić żadnego problemu. Powinniśmy od razu zaatakować. Jak tylko nasze wojska przybędą, zaczną się cumować przy brzegu, powinniśmy ruszyć raz i porządnie i zniszczyć ich. Ale jak to będzie wyglądało, to w sumie to nie wiem. Ym, więc tak, wy już się zruszyliście, to może idźcie tutaj i wy dostawaliście, mieliście ten oddział, prawda? Proszę bardzo, więc wy będziecie oddziałem, który dostanie generała, wy będziecie może mieli jakąś szesnastkę najlepiej. To ma szesnaście, ty jesteś, ty wyglądasz jak taki baleronek, no to pan kapitan Baleronek będzie posiadał oddziały tu, ty będziesz miał troszkę, nie wiem, inne zadania w sumie. Tobie możemy dać ciebie, proszę bardzo. Ty jesteś którym oddziałem? Ty jesteś tym oddziałem, no to ty, panie kolego, możesz stać takiego Yamashitę. O, Yamashita może tu polecić tu, a to jest ten oddział, który będzie miał chyba w sumie najtrudniej, bo boję się, że tu, w tym miejscu będzie problem z zaopatrzeniem, bo to jest bardzo mały przesmyk, widzicie? Taki pojedynczy i przez to może mieć problem z zaopatrzeniem na większe liczby, to może zostać ty, to możesz być. A waszym dowódcą będzie on. I on się nazywa Iwan Matsui i to będzie wasz e, ofensywny doktryner. Tak, to jest wasz od dzisiaj ofensywny doktryner, który wam powie, jak żyć, jak działać, panie sędzio. Okej, czyli wy tak, wypływacie. Proszę mi już tutaj płynąć. Płyniecie? Dobra, wy już tutaj płyniecie, to super. I te wojska muszą jak najszybciej popłynąć i musimy zająć jak naj... Nie, dlaczego? Dobra, idź tu i zajmij. O, shit. Here we go again. Szybko, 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 musi ktoś tu wpłynąć, musi ktoś, dobra, wpłynął tu. Super, bo my musimy, chodzi o to, że musimy wpłynąć. I musimy zająć się... Nie, ty idź tu, tu, tu. I spróbuj ich tu zamknąć, żeby jak najszybciej pozbyć się, skociołkować większość sił. O Jezus Maria. Ile tu jest tych Chińczyków? Kto ich tam naciapał? O Boże! Ale nie, no bez kapy jest dużo ich tutaj. Hmm, ty wylądowałeś, ty się bijesz w tych desantach. No to ty tak, ty miałeś chyba tutaj iść, tak? Ty jesteś oddziałem od tego. Więc wy może zajmijcie już bezpieczniejsze lokacje w górach, bo wy się przez to możemy nie przebić, jeżeli będzie co i jak. Dobra, dajesz tutaj radę, dajesz radę, prawda? Dobra, nie atakujcie. Może niech atakuje nasza ta jedna dywizja, o. Tak, dobrze, zablokowane. Nie, zablokowane, nie, damn it.
E, rób to atak stąd. Mam pomysł, mam pomysł. Musimy to na razie na czwóreczce polecieć. Mm, tylko oczywiście rozstawmy sobie więcej karabinów, bo pamiętałem, przypomniałem się w sumie kiedyś, że grałem podobną kampanię i ja miałem problem z karabinami, bo jeżeli będziemy mieli problem z zaopatrzeniem, my będziemy... O, jeżeli będziemy posiadali problem z zaopatrzeniem, prawdopodobnie będziemy tracić dużo sprzętu tak po prostu samego sobie. Dobra, atakujcie to na chwilę, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Musicie ruszyć tak, tak, tak i tu. Żebyście wszyscy atakowali ten rejon, a my musimy zdobyć tę fortecę tutaj, Hirę. Dobra, idźcie tak, żebyśmy się mogli tu jakoś połączyć, bo widzę, że już tutaj mamy problem z zaopatrzeniem. Ale gdybyśmy... O, właśnie coś takiego. Dobry, dobre, dobre, dobre. Musimy jak najszybciej się rozstawić. A wy gdzie płyniecie? Gdzie są, gdzie są moje wojska, które tu powinno być? One dopiero podchodzą, zamiast płynąć tak! Dobra, ten desant się... Nie, to się nie uda. To się nie uda. To się, to się nie ma prawa udać. Wycofajcie się. A wy stójcie. Stójcie i nie płyńcie, nie płyńcie. Nie, nie, ten desant się tutaj nam nie udał. To jest, to jest taki kurde przypał, że to nie wyszło, ale trudno. Zrobimy za chwilę tam desant jeszcze raz, jakiś ponowny. Bo widzę, że tu, ten moment tutaj wyszło idealnie. My ten Nankin możemy zdobyć. I my ten Nankin możemy niszczyć, zniszczyć, potężnie go wyniszczyć, rozwalić. Dobra, ty możesz próbować pomóc atakować tu, żebyśmy zablokowali te wojska. I może zróbcie coś takiego. Nie, nie, czekaj, czołgi, czołg niech idzie tu. Ty idziesz tu i tu. I próbuj przycisnąć ich w tym miejscu. Nie boję się żadnego zamknięcia z ich strony, bo nawet jak to próbują jakkolwiek ruszyć, my i tak ich wybijemy w tym miejscu. Będziemy ich niszczyć dniami i nocami. Każdego dnia coraz o większą nieustąpliwością. No, pójdź tu i zajmij może ten miejsce w górach. To są góry, tak, to są góry, to musimy może to zdobyć. Nie, no to powiem, że fajnie działa ten template'ik. Fajnie to wygląda, fajnie to działa. Widzę, że jakiegoś Chińczyka się tu już pozbyliśmy. I może na, na początku sobie coś tu oczyśćmy. Tak, może iść tutaj, proszę bardzo. Pozbądź się go. My zrobimy za chwilę ponowny desant w tymże miejscu. Gdzie wy jesteście już? Chciałbym, żebyście się zdesantowali stąd tutaj. Dlaczego, dlaczego się skupiam na tym miejscu? Otóż, tu może być jakieś dwie czy dwie, które możemy zamknąć. Dziękuję. Republikanie zostali pokonani, czy wojna toczy się dalej? Nie. Koniec wojny. Karliści wygrali. Weekly Stability spada. Że, przez to, że karliści wygrali, ale jest Francisco Franco. Nigdy nie potrafiłem pod Franco. Znaczy nie tak, że nie potrafię pod niego grać, bo wystarczy kliknąć i grasz. Że, bo nie widzę tu raczej nic trudnego, ale jakoś nie udało mi się nigdy odpalić tak, ej Franco, gramy pod ciebie, na przykład dzisiaj stary druhu i tak dalej. Ty już ciśnij tego. Ciężarówka tam naciska tę biedną piechotę tam. To jest tak, jak w każdym froncie jest jedna pierdzielona piechota. Bo wiecie, że ja nie przeklinam, nie używam słów potocznie zwanych jako wulgarne. Ja powiem pierdzielona i to jest poparzona na przykład można użyć. To jest pięknych dużo zwrot. Polski, polski język jest piękny i można naprawdę użyć dużej ilości ładnych słów, żeby coś określić.
Dobra, idź ciśnij te wojska. I mógłbyś przycisnąć ich tu, a potem tu. Tak, prawda? Jak tam w ogóle idzie robienie State Economy? Jak zrobimy sobie State Economy, myślę, że możemy już pójść w stronę tych wszystkich bonusów związanych. No w ogóle bym poszedł ten... O Jezu, przepraszam, nie wyciszyłem e, internetu. Dobra, i ciśnij ich tam, i ciśnij, ciśnij buraczków tam. Nie przebije, nie myślę, że tu się nie przebijecie. Kurde, ale gdybyśmy zdobyli ten rejon, nie, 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 stój, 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 stój. No właśnie, to zaczyna się mały problem z opatrzeniem, coś, co mi bardzo przeszkadza. Ile was tu jest? Dobra, czekajcie, może oni chcą przyjść, czekajcie, może oni chcą się zostać bardziej zamknięci w tymże kociołku, w tym jednym kociołku może chcą być bardziej zamknięci niż było wcześniej. O, a to jest przejście, nie? O, to nie. Musielibyśmy jakoś tak wykombinować. Jak ten desant z tego miejsca? Mm. Jak to, jak to wygląda? Wy, a wy nie mieliście próbować się desantować? Nie wiem, może musicie podejść, bo ja nie, chyba muszę robić naprawdę wszystko za nich. <laughs> Tak to wygląda. Czyli chcemy to, Logistic Company, jeszcze jest za wcześnie, troszkę, troszkę, tak niewiele brakuje. Zróbcie to i zróbcie to, bo to są fajne rzeczy, które mogą nam się przydać w najbliższym czasie. W ogóle swoją drogą mam bardzo dużo fajnych już bonusów, jeżeli chodzi o wszystko w sumie. Mm, wy się bijecie tutaj, prawda? Tu wchodzi coraz więcej armii, ale gdybyśmy tu podesłali jakieś pancerne. Moja pancerna armia, podejdź proszę tu. Ty chodź tu, a ty chodź tu, bo ty, ty nie przydał się tak, nie przydał się taki zestaw. Bo mam pomysł, żeby zaatakować, tak przycisnąć, tylko to lotnisko. Gdybyśmy mieli to lotnisko, to jedno kochane lotnisko, to byśmy mogli tutaj coś ogarnąć. Oczywiście musimy zwolnić ich doktryny, napęd na doktryny, bo piętnaście procent to jest dużo. I ciśniesz tu, ciśniesz tutaj. Wy też ciśnijcie we dwóch. Ciśnijcie, ciśnijcie, proszę, musicie. Naprawdę nie dacie radę? Co jest z wami nie tak? Macie przewagę, macie przewagę. Gdzie jest ostrzał z brzegu, ja się pytam. Czy możemy dać kogoś tutaj, to wam ułatwi nasze zadanie z walką na nich? Mm, no i od ciebie mogę dać. Zawsze jakieś plusy i bonusy. Mamy tutaj dwanaście procent ataku. O właśnie, tutaj widzę, że ktoś jest zamknięty. I lepsze garnizony. Ba, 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 ba. Nie, naprawdę, nie mam pomysłu. Znaczy chyba, że... Chyba to, co tu, tu, tu. Podnanki myśmy to się, ale tutaj są wzgórza, to jest miasto. Co jest tutaj? Ile mamy? Tu mamy... Pokażcie, no jakie jest miasto, to powinno pokazać, jak gorzej się biją. Ale mi nie pokażę. Jak gorzej się bijecie z powodu terenu? czterdzieści jeden procent. Tutaj. osiemnaście. Dobra, stój. Stój, mam lepszy pomysł. Ty też stój. Zamkniemy wszystkich. Zamkniemy wszystkich w wielkim kotle. To jest plan na dzień dzisiejszy.
Tylko może poszlibyśmy na przykład jakiś atak z dwóch stron. Taki atak z dwóch stron byłoby skuteczniejszy, bo to jest czterdzieści procent, w takim mieście tu jeszcze bunkry są. A może to bunkry robią te czterdzieści procent? Tak też może być, tak też może być i to może być coś, co może być przeciwko nam. Oczywiście czołgi, bo my czołgi będziemy w przyszło-, w przyszłości robili. Mm, lepszy zwiat. Lepsza artyleria to się robi. Ciężkiej artylerii nie lubię. Serio. Nie jestem przekonany do ciężkiej artylerii na tym modzie. Możecie robić okręty. I więcej fabryczek mamy swoją drogą. To te lepsze fabryczki. Właśnie, czy udało mi się wybić tego Chińczyka tutaj? Tak, udało mi się. Na razie nie chcę lecieć tutaj, jak wygląda z zaopatrzeniem. Jest ok. Boję się, że jak wysuniemy te wojska... Wiecie co, ja bym te wojska nawet wysunął gdzie indziej. Nie wiem. Na razie wysłałbym... O, mam pomysł. Zróbcie tak. A reszta niech idzie tu. I super! Ale te dwie wojska od tego prosiaczka to mógłbym, nie wiem, koledzy prosiaczka to moglibyście ruszyć tu. Proszę bardzo. Moglibyście się tak ruszyć troszkę. I dzięki czemu powinno być łatwiej. Czołg jak ruszył, to nagle... Jak on zrobił różnicę? Ej, chłopaku! Jedziesz, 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 ciśniesz z nimi. Ciśnij, chłop. Kła. Kra, jedziesz. Tak, ciśnij tu. Czekaj, ja może... A czołg z drugiej strony. Okej, ocofaliśmy sobie tego doradcę i... Mm. I to chyba było, nie pamiętam jak to dokładnie było w historii, czy ci doradcy, czy ten doradca on został tak częściowo wycofany, bo tak jednak... Nie pamiętam dokładnie, czy tak było z tym sojuszem, tak niemiecko... Mm, niemiecko-japońskim. Oni się niby lubili, ale jednocześnie mieli sobie, sobie takie, że mieli, mieli takie, wiecie... Mm, no jednak musimy mieć na was, musimy mieć trochę was trochę na oku, wiecie o co chodzi, nie? Że lubimy się, ale to, to, to tylko biznes, tylko biznes. Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czołgi już nie atakują za chwilę. Chodź tu, jedź tu, jedź tu, dobrze, stoisz tu i bronisz, prawda? Nankinu na razie nie zdobywamy. Mm. Moglibyśmy zamknąć ich więcej i tutaj bym chyba to dokonał. Ja bym chciał dokonać takiego większego zamknięcia w tym rejonie. Bo to jest prosiaczek. Prosiaczek niech sobie tam rządzi. To jest generał Prosiak, naprawdę. On ma taki ryj, taki śmieszny ryj jest, że nie mogę go nazwać inaczej. Jak to wygląda? To są... Nie wiem, o to są miasta, to są łąki. A łąki to moglibyśmy się bić. Mm, tylko wysłałbym więcej dywizji. A skąd byśmy to więcej dywizji wzięli? Nie wiem. Hmm. Boli mnie to. Aha, dobra, zapomniałem całkowicie o tym. Ach! Zapomniałem zupełnie jeszcze raz o tym oddziale. Dobra, wiesz co? Płyń. Możesz popłynąć tutaj? Jak już tak pływasz, to płyń tam. Próbuję za chwilę coś tam porobić, bo to jest akurat też bardzo ważny odcinek frontu, który może jakoś nam zawsze jakoś pomóc. Dobra, niech oni się poruszają, niech się tam, wiecie, rozłożą. Wysłałbym tu więcej sił.
Wiecie co? Ja bym generała Ritza zastąpił kimś. Mam jakiegoś innego... Ty! Ty wygląda... Ty, wyg-, ty jesteś spoko. Ty masz atak chyba, nie? Ty masz dodatkowe ataki, czy... Artist Artylerii Leader. A to my i tak chyba poradzimy sobie bez tego, nie? Tak myślę sobie. Mm, czekajcie na chwilkę, muszę otworzyć drzwi. I oto ja wróciłem, moi drodzy. Przepraszam, znaczy nie mam co przepraszać, w sumie wy straciliście zero sekund, zero setnych i tak dalej, a ja... Eee, czy chcemy? Nie chcemy usuwać, bo i tak będziemy szli w okręty podwodne, więc... Różnicy mi to nie robi. Róbcie rationik. Przydałem się więcej fabryk działających, bo teraz chyba mamy ile? dziesięć, dwadzieścia... O, dużo, dużo. A jeżeli tu się przebijemy, przebiliśmy się tu, nie uciekajcie, nie uciekajcie, nie, proszę nie uciekać, to przebijamy się teraz w tym miejscu. Prawda? Przebijacie się tu. Dobra, poczekajmy chwilę, niech sobie przejdą te wojska, wszystkie śmieszne i nie... Zba-, zabawne bardziej lub mniej. I próbujcie w nich się wbić. Kurka wodna, ale to jest naprawdę tak jak parzą. Mm, mógłbym od was zabrać na przykład tę taką malutką część, bo i tak rozstawiacie sobie po dużych ilościach. A gdybym miał więcej tych wojsk i zamknęłoby się takim giga kociołkiem, to to byłoby super. Artyle-, dziesiąte, dziesięć lat artylerii. To wygląda jak, nie wiem, nazwa jakiejś kampanii czy coś. dziesięć lat, dziesięć lat artylerii w Polsce. Mamy przykład prawie trzydziesty ósmy. A skoro jest prawie trzydziesty ósmy, ja bym zrobił coś, co jest na trzydziesty ósmy podobny. To jest, to jest fajne. I myślę, że pójdziemy potem w przemysł, który jest jak trzydziesty ósmy. Tylko oczywiście potrzebujemy więcej karabinów. Bo przy-, tutaj przy-, jeszcze dajemy sobie radę. Moglibyśmy podesłać tu jakieś więcej wojsk. Nie, tu jest jedynka, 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 jedynka. Ty jedź tutaj. Potrzebujemy tutaj naprawdę większego, potężniejszego wsparcia. Hangary, coś tam. Okej, Anschluss. Dobrze, dobrze, dawaj sobie tam w ostatnią. Znaczy, dzi-, normalnie się nie kibicuję, ale dzisiaj jesteśmy kolegami, nie? Normalnie to bym, lubię spa-, jak spada z rowerka, serio, to jest moje hobby. Granie, granie wyspiarzami. Nothing will stop. A właśnie! Jezus Maria. Przecież my możemy robić tę eskalację wojny w Chinach. Tak, War in China. My musimy usuwać te minusy, bo te minus piętnaście. Dokładnie, minus dwadzieścia pięć do ataku, a potem będzie minus trzydzieści, potem minus tyle, tyle. Dobra, ty jedź tu. Ty jedź teraz tu, a ty zostań. Jedź, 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 jedź. Proszę, przyjacielu. Dobra, i stój, i nie atakuj, i nie atakuj. I teraz, teraz wyczekajmy. Oni muszą się rozdzielić, będą musieli próbować pewnie przebić, a my mamy doktrynkę, która nam pozwala. Jest zrobiona jeszcze nie, trzydzieści dni. Hmm, to pewien problem. To pewien przypał, bym powiedział, ale już atakujecie, bo wiecie, że się żarty się skończyły. No atakujcie, atakujcie, ja zapraszam. Willkommen for all i tak dalej. <laughs> Dalej, czekamy, czekamy. No ja myślę, że tutaj możemy ich zostawić. Potem jak uda się przebić w tym miejscu, to zrobimy jeszcze raz atak. I ja zrob-, planuję zrobić atak stąd, tu. Niech się załaduje i zrobimy to jeszcze raz. Ale już będę tam patrzył, naprawdę. Ja nikogo tu nie oszukuję. Mm. Chyba nie chcę teraz marnować tego sprzętu. O Jezus Maria, ale tu masz... Ale tu jest beznadziejna organizacja. Nie, proszę.
Nie no, myślę, że nawet taką beznadziejną organizacją będą potrafili cokolwiek się obronić. Prawda? Kot mi coś, nie, pies mi coś wywrócił, chyba. Bo teraz nie ma sensu się w nich bijać. Widzę, że prawda tu jest organizacja na poziomie beznadziejnym i jeszcze więcej. Mm, podłączcie się pod ten oddział, tu nie chce się atakować. To jest czternaście dni, prawda? Dobra, rationing. Rationing możemy pójść w stronę... Tak, musimy pójść w tę stronę, bo to dostajemy dodatkowe pięć procent do ruchu. A nam się ruch przyda, zwłaszcza jak... <laughs> No. Zwłaszcza jak się zbytnio szybko nie ruszamy, bo on też spada z organizacji, prawda? Attrition pięć procent, tu dwadzieścia siedem procent, to Boże. Ale tu... Ale tu jest beznadziejne, no bo to wszystko taką malutką wąską ścieżką, tylko takie wężyki są najgorsze w takim przypadku. Dobra, atakujcie tu, atakujcie tu. Mobilna defensywa to też nam da jakieś plusy i bonusy. Dobra, stójcie. Znaczy, ty możesz tutaj iść, kolego, pomożecie im, kolego sympatyczny, pomożesz, pójdziesz, przycisnąć się przez nich. Mm, Naval Base, może jakiś nowy z tego miejsca. Air Superiority, że pewien chyba Lew Trocki tam poszedł spać. No, szkoda. Który, to czekaj, jak był taki ten turniej w milionerach, to tam było, który lew został... O, fajnie. Nie fajnie. Tam było chyba pytanie, który lew został zabity w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i tam był Lew Trocki. A ktoś dał Simba, babeczka dała Simbę, no. <laughs> Ale spoko, no widzę, że odbijając, tracąc ten teren, dostaliśmy, dostając nowy fo-, to nie ma żadnego sensu. Bo tracąc dostęp do takiego portu jak tu, w Szanghaju, mieliśmy lepsze zaopatrzenie w tym rejonie niż tylko fortu nie mieliśmy. Nie wiem, co autor miał na myśli, ale tak. Dobra, przyciśnij się tu, a później ciśnij tam. Już, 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 już. Oj, nie udało się. Kurka. Mm, teraz ich możecie wybić. No i znowu mamy to. Znaczy, nie wiem, ja nie wiem. Ja, ja się, ja jestem znawcą Hearts of Iron cztery, ja jestem znawcą siebie. Znaczy, nie siebie, nie mam pojęcia, co tu... Nie wiem, nie wiem po prostu. To jest nawet, logistyka to jest po prostu zagadka. No może ktoś to rozumie. No chyba, że logistyka szła tu, tu, tu. Bo to jak chodzi? No tak idzie. A to mieści wcześniej z jednego miejsca. Logistyka Hearts of Iron cztery jest moją pasją. Hoi is my passion. Ja B D, ja B D, B. Dawajcie, ciśniemy i robimy kociołek na ogromną ilość Chińczyków. M-, czy możemy stracić ten teren? Nic się nie stanie, jakbyśmy tutaj cokolwiek stracili na chwilę. Grunt, żebyśmy jednak, e, zdobyli, a znaczy odbili, zdobyli te tereny? A nawet bym chyba nie chciał ich tracić, szczerze. Szczerze nie chciałem tego tracić. Ach, straciłem tutaj. No i jak nie chciałem tego tracić, tak straciłem. Ale przy okazji zdobyliśmy, jesteśmy bardzo blisko Nankinu. A skoro jesteśmy bardzo blisko Nankinu, moglibyśmy sobie pozwolić na bardzo fajne kilka rzeczy. Na przykład... Mm, jakieś technologie, na przykład kompania logistyczna lepsza. O, i taki bonus do kompanii logistycznej byłby też naprawdę czaderski, zarąbisty. Logi-, Army Logistic. E, ciebie możemy oczywiście teraz zdesantować, ja to już będę patrzył i obserwował. Francja i Wielka Brytania robią sojusz. O, zrobiło się groźnie. Płyń tam, płyń tam, proszę, tak.
Tak, dokładnie tak jak tutaj widzicie. I już, zajmij tę pozycję. Tu. I możesz płynąć dalej. Oczywiście. Jezus Maria, w końcu przypatrzyliśmy się temu i nie straciliśmy. A Chińczycy robią jakąś dziwną kontrofensywę. Jak wygląda ten rejon tu? Gdybyście się chcieli wbić, jakby to wyglądało? Ciśniecie się potężnie. No to super, to lecicie chłopaki z tymi cwaniakami. Coś takiego, pobudujmy więcej tych portów w naszej własnej roboty. To są porty robo-, to są porty w naszej własnej roboty. No tak śmiesznie to brzmi, ale tak. Ale widzę, że potrafię się tutaj wcisnąć, pomimo że zrobiliśmy sobie tę doktrynkę, lepszą ruchliwość w obronie i tak dalej, to i tak całkowicie nas tutaj wyparli. Ile wy straciliście już wojsk? sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy, coś mało. Mając, <laughs> mając pod uwagę to, że to są Chińczyki i ich milionowe, milionowe manpowery. W sumie my też tego mało nie posiadamy. Ile Japonia ma w ogóle pod sobą? sześćdziesiąt sześć milionów. W ogóle ci Azjaci to się rozmnażają jak jakieś mrówki dzikie. Nie wiem, czy ich tam karmią, ale tak. Czy stąd możemy jakoś ruszyć front? Mm. Tak, nie? Tak? Tak, możecie. Dobrze, udało się zająć bardzo ważny skrawek, jeżeli chodzi o to. I to są łąki. I te łąki powinniśmy się przecisnąć i zaatakować. Bo raczej nic nam nie grozi, jeżeli chodzi o atak ten. Jeżeli nam cho-, nic nam nie grozi, jeżeli chodzi o atak lądowy, prawda? Znaczy morski. Chodzi, że nic nam raczej się nie zdesantuje, że powinniśmy być szczęśliwi. Nie widzę raczej powodów, żeby cokolwiek tutaj się złego działo, bo tu już nie chcą atakować. Nie dziwię się. Szczerze, nie dziwię się. Spróbujcie ich przycisnąć w tym miejscu. Dobra, to jak zaatakujemy ich z kilku stron, no to raczej pozbędziemy się. Nie chcę takiego guzka tutaj. O właśnie. To byłoby troszkę słabe. Idź tu, idź tu, idź tu, idź tu, idź tu, idź tu. Jedź tu, oni czołgu nie przebiją, prawda? Tak, nasze czołgów nie przebijają, te wojska wrócą. No, spokojnie się wybronimy. Już stracili trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy. Znaczy, każda ich strata to jest też spoko, bo znaczy, nie wypalimy ich manpowerem. Może, mamy i tak więcej dostępnego. Mm. Oczywiście Create Agency przydałoby się już powolutku coś badać z tymi szpiegami. Zawsze możemy zmniejszać at war ten napięcie, znaczy bo napięcie wojny. Możemy zawsze zmniejszać nasze war supporty, będą się gorzej bronić w no, tak, tych terenach narodowych, terenach narodowych dokładnie co chciałem powiedzieć, nie nagrodach terenowych. Mm, tutaj się wybronimy. O, już nie atakujcie, już nie atakujcie przeciw. Najpierw się złóżcie w tym jednym terenie i później pomyślimy co dalej. Czy moglibyśmy coś wyćwiczyć, wyszkolić? Tak i tak. Ciężarówek nam brakuje. Coś takiego? Jeden dziennie. To przy takiej prędkości tych ciężarówek naprawdę zrobimy niesamowity, super dobry wynik. Wiecie co, ściągnijmy sobie trzydzieści cali od was. Od Syjamu ściągnijmy tyle. I ciężarówki powinny się robić prawie w całej liczbie? No, trzy dziennie to, trzy dziennie to sobie, trzy sześćdziesiąt to jest sobie lepszy wynik niż jeden. Dobra, podjedź tutaj proszę. Musimy na razie się bronić przed wściekłymi Chińczykami. Ale chyba coś się mroziły. Nie wiem. Nie wiem, ja nie mam, ja nie mam pojęcia, co im chodzi. <laughs> Co im chodzi po głowie? Co te Chińczyki? Mm, możemy zawsze u nich na, na nich użyć gazów bojowych.
To zróbcie proszę. Przy okazji możemy to Escalation War in China. Cały czas o tym zapominam. Nie mogę o tym zapominać, bo to naprawdę usuwa znacząco te minusy. Jedźcie, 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 proszę przyjaciele. Nie możemy tracić tych żadnych terytoriów, bo każda strata terytoriów to jest kolejna bolączka z tym, kiedy my musimy to zdobywać. Odbijać sobie. Chcecie tu atakować? Chcecie atakować? Nie chcecie, chcecie, chcecie. Ej, chcemy atakować Nankin? Chcemy jeszcze atakować Nankin, nie? Nankin powinien mieć dużo samych sobie fabryk. Ale lepiej to byłoby ten Nankin obkrążyć. A jeżeli chcielibyśmy cokolwiek to obkrążać, to musielibyśmy już atakować z tego miejsca, żeby atakować z trzech stron to. A to raczej będzie proste, tak myślę. Samoloty. Mm, kasy. My mieliśmy sto sześćdziesiąt kasów? Tak, jak pamiętam, sto sześćdziesiąt. Mm, to lataj proszę za ziomeczkiem, który to jest to. Za nim lataj. I za nim lataj i pokazuj po prostu potęgę swoich stu sześćdziesięciu kasów. Naprawdę? Znowu to straciliśmy. Musimy tutaj podesłać więcej tych sił, które teraz się szkolą. Albo oni się proszą o to, żeby ich skociołkować. Coś takiego. Aha, kolejny ten, jakieś komunistyczne powstania. Uprisingi. Dacie im tu radę? Dacie im tu radę. I wtedy zamykam te wojska i tyle, tyle macie po prostu zabierania cokolwiek. Mm. Jedź proszę tu, a ty jedź proszę tu. Dobrze, i teraz zamykamy te wojska w tymże miejscu i nie będą nam przeszkadzać. Prawda? Prawda. Trzeba było nie kozaczyć? Trzeba było nie kozaczyć. A oni kozaczyli i dostali po łbie. Prosta matematyka. Ja tu nie wiem, co, co im chodzi. Gdzie my w ogóle, w ogóle budowaliśmy ten port? A, w Szanghaju nie. Czy ja z niego, czy ja z niego zrezygnowałem? No to by wyglądało. Mm, nie wiem, zróbcie to wszystko do końca. Jakieś śmieszne okręty. Naprawdę myślę, że okrętów nie zrezygnować, po prostu za chwilę zbudować coś nowego. Chociaż też się nie opłaca na swój sposób. Dobra, zajęty kolejny rejon. Musimy zająć Nankin z góry. Co tu jest? Division Speed, Ground Attack, Division Defense. Okej, czyli w sumie... A czy to są minusy tylko dla nas, czy dla wszystkich? Bo jeżeli to jest dla nas, to minus atakowany obrońcy. To i tak chyba w sumie Japończyki mają lepiej, bo ten, bardziej ten minus nas dotknie. Mm-hmm. Teraz to. Pójdzie się w tę stronę. Ja bym zamknął jakoś te wojska w tymże rejonie. Jak wygląda szkolenie? Dobrze wygląda. Możemy chyba was wystawić, nawet jeżeli się nie będę mylił. W Nagasaki, że tu nic nie spadnie. Mortal Team. O, właśnie coś takiego. Jeżeli to jest Mortal Team, ja bym zrobił teraz to i to. Bo robię doktryny, prawda? Czemu nie robię doktryn? O Jezus Maria. Ale żałuj ze mnie. Zależy mi na szybkim robieniu doktryn, a zapewne robieniu doktryn. Ale tu jest fajny soft attack plus pięć procent. To mi się podoba. Mm, wiecie, to tylko musicie tu wjechać.
Tylko musicie też tutaj wjeżdżać od razu, żebyśmy mogli zamknąć te wojska niektóre. Hmm, nawet widzę, że za, za wzgórza się spoko bije. Dobra, idź tu, idź tu, idź tu, bo nam tu wejdą. O właśnie, o, nie, nie chcę tracić tego czołgu, bardzo tego czołgu nie chcę tracić. Dobrze, coś takiego. Będą nas bić z każdej strony, to też musimy ich bić z każdej strony. Dobra, nie zamkniemy tych wojsk niestety, ale może uda się wybronić. A dzięki temu skrócimy te niektóre wojska. One pójdą, nie będą się ustać w wybrzuszeniu. O, właśnie coś takiego. Odbili to. Co za ciołki. Nie lubię czegoś takiego. Mm. Czy chcemy coś tu budować? Chcemy, chcemy fabryki. Chcemy dużo militarnych fabryk, a po, bo cywilne zdobywamy w trakcie wojny. I tak mamy ten rationik i tak dalej, no to nie musimy się niczego bać. Dobra, ciśnij tu i ciśnij tutaj. Powinniście wy-, wybrzuszenie kolejne wyeliminować. Co tu jest? E, chcecie nam popular moment z demokratami? Mogę się na to zgodzić, ale nie chcę P P tracić. I mamy agenta. Co mamy agenta? Mm, mm, kiepscy szczerze. Kiepski agent. Kiepskim szczerze, kiepskie agenty. Moglibyśmy zrobić na przykład Cryptology, Form Department. Jeżeli byśmy to dostali jakiekolwiek bonusy, to i tak będziemy te bonusy szybko robili, bo raczej Chińczyki nie będą miały sztabu ogólnie badawczego. Znaczy szpiegowskiego. Mhm. I coś takiego, coś takiego. Jeżeli się byśmy ich wybili w tym rejonie, to byłoby tak cudownie. To byłoby tak piękne. O, co tu się stanęło? To chyba... Nie, nie, już chyba, że O B S. Co za pies, ale to nie O B S. Całe szczęście to nie jest O B S. Dobra, jedź tutaj, przyjacielu. Widzę, że wybroni się, wybronisz. Logistic Company kolejne, ma plusy i bonusy z tytułu działań, które tutaj toczymy. Czy stąd można atakować? Nie, stój. Chciałbym zaatakować stąd? Tu. A stąd można atakować, okej. Czyli ktoś tu właśnie już podchodzi. I moglibyśmy Nanking atakować z trzech stron. Ale bardziej bym chciał zamknąć, bo jest chyba taka popularna taktyka, ale też której niezbytnio nie lubię i nie szanuję. Zamykania ogólnie stolicy, żeby zaopatrzenie gorzej szło. Ale to są Chińczyki. Więc ja jestem Japończykiem, dumnym przecież Japońcem rasowym. Dobra, escalate i może zróbmy sobie coś z tego? Nie, na razie nie chcę. Na razie musi-, musielibyśmy zamknąć się wojska jakoś tutaj i tu. Widzę, że fajne te kasy pewnie robią robotę, obstawiam. Bo potrafimy tutaj coś pozamykać. Dobra, już nie atakuj, już nie atakuj, już nie atakuj, proszę. Naprawdę. Mm, Division pięć procent. Pójdziemy teraz w stronę tu, tu i tu. Co potrzebujecie? Trying to synth rubber. Aha, dobra, to my szybko to w tę stronę nie pójdziemy. Ale tutaj mamy Research Speed plus cztery procent. A jako że jesteśmy Japonią, to jesteśmy trochę do tyłu z Research Speedem. No to chciałbym jednak... O, to też nam się przyda. Wiem, że długo, ale to są rzeczy, które my potrzebujemy w tej wojnie. Japonia wychodzi z Ligi Narodów. No tak, oczywiście. To my. Witamy was. Hej, patrzcie, jest, nie ma problemu z zaopatrzeniem, ale też się jeszcze nie będę rzucał. Tutaj nie potrzebujemy, tutaj wystawiamy nasze wojska ukochane. Proszę bardzo, trzy dodatkowe dywizje, które wspomogą nas w walce w tak trudnym terytorium. Nawet wiecie co?
Nawet bym tutaj się jakoś troszkę odłączył z tymi wojskami. O Jezus Maria, dobra, już nie walczcie, już nie walczcie. Ojej, ojej, ojej. Jedź tu, jedź tu. Dobrze, czołg wjechał w ostatnim momencie. Bo teraz... Co? Okej. Znaczy nie pozbędziemy się tego czołgu. Nie ma pana we wsi, ale jednak to było trochę dziwne. <laughs> To powinno czasami, że te wojska naprawdę nie wiedzą, co robią. Znowu? Aaaa! Oj, straciliśmy dywizję pancerną. Najgorzej. Nie lubię czegoś takiego, ale... Nie znam gracza... Zniknął? Przecież miał wyjście, a może za szybko zniknął. Dobra, pal licho, zrobimy. Mamy jakieś czołgi na zapas? trzysta siedemdziesiąt osiem. No to zróbcie jakąś dwie dywizje pancerne. Że wolałbym nie tracić tak tych dywizji pancernych, bo wiadomo, no nie opłaca się, bo to jest jednak bardzo fajna forma przebicia, ale jednak nie jest to nasza główna siła. A te czołgi prędzej czy później i tak by zniknęły, jeżeli chodzi o naszą możliwość tam walki i tym podobne. Ale wiecie co sądzę, moi drodzy? Że to będzie idealny moment na zakończenie tego odcinka. Ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Hearts of Iron cztery na modzie Total War Japonią. Trzymajcie się ciepło, cześć!